Ale nie żałuję, bo teraz jak też poznałem więcej języków innych programowania, to nie żałuję, że wybrałem Java, bo no jest przyjemne po prostu dla mnie.
To skąd ten pomysł u ciebie, żeby iść konkretnie w Java, a nie w jakiś inny język?
Generalnie na początku właśnie rozważałem, bo oglądałem jakieś tam filmiki na YouTubie i też był JavaScript, nie? Jakby nie pamiętam szczerze już teraz dokładnie nazwy tego filmiku, ale było coś takiego, że właśnie był jakiś tam film podstawy w Javie i były podstawy w JavaScriptie i totalnie nie wiedziałem w ogóle, czym to się różni, czym jest, że tak powiem, backend i frontend, no i rozważałem mocno między tymi dwoma językami i tak naprawdę chyba zdecydowało o tym właśnie, że ten kurs po prostu był darmowy i właśnie brat mi go wtedy polecił i tak stwierdziłem, że czemu nie, że Java jakby no prawdopodobnie jeśli byłby kurs JavaScriptu taki sam, to pewnie bym robił w JavaScriptie, nie? I uczył się tego JavaScriptu. Było to tak trochę przypadkowe, bardziej ze względu na to, że właśnie był ten kurs, ale nie żałuję, bo teraz jak też poznałem więcej języków innych programowania, to nie żałuję, że wybrałem Java, bo no jest przyjemne po prostu.